No i szanowni Państwo, widzicie, no, do Polski może się naprawdę opłacać wrócić. Może się opłacać wrócić. Jeżeli, jeżeli mamy minimalne, minimalne wynagrodzenie, minimalną, minimalną emeryturę, może się opłacać wrócić do Polski. Jeżeli mamy więcej niż minimalną, jeżeli mamy więcej niż minimalną, może się opłacać zamieszkać na przykład w Hiszpanii. Bo o to chodzi, że w Hiszpanii taniej kupić sobie mieszkanie. W Hiszpanii, szanowni państwo, wiecie, bo o co chodzi? Bo teraz rozważamy, rozważamy to, co się może komuś opłacać, prawda? Bo w Polsce teraz jest taki problem, że jest po prostu drogi gaz, tak? Do, droga elektryczność, nie? Więc jeżeli ktoś na przykład mamy małżeństwo i oni, jest mąż, ma sześćdziesiąt pięć lat i jest żona i ona ma sześćdziesiąt lat i na przykład jeżeli otrzymują, może otrzymają większe emerytury, na przykład emerytury będą mieli po dwa i pół tysiąca, no to jeżeli mąż i żona mają razem pięć tysięcy złotych emerytury z Polski, to za pięć tysięcy złotych, jeżeli wynajmą sobie gdzieś coś taniego, to yy, trzeba się zastanowić, czy nie lepiej w Hiszpanii byłoby im żyć w jakimś małym miasteczku, prawda, gdzieś, gdzieś tam, gdzieś. W Polsce wynajmiesz już, w Polsce wynajmiesz już coś, jakąś klitkę tam z, gdzieś w jakim tanim miasteczku za dwa tysiące złotych, nie? No ale tak samo wynajmiesz za dwa tysiące złotych gdzieś na jakimś przymorskim miasteczku, jakimś takim oddalonym, prawda, niewielce turystycznym, też za dwa tysiące złotych, prawda? Tylko że u nas no, jest ta zimna, zima, jest ciemno, prawda, więc trzeba oświetlać. Ta elektryczność teraz jest droga, ten gaz jest strasznie drogi. No a żywność u nas właściwie chyba już jest droższa niż w Hiszpanii. Żywność jest droższa, wiecie, tam nie trzeba tych ciuchów, tego wszystkiego. I ta żywność już jest droższa w Hiszpanii niż w Hiszpanii i ona coraz bardziej drożeje, prawda? Tak więc, no, takie jest rozwiązanie dla takich ludzi, prawda? Prawda? Jeżeli, co więcej, jeżeli ta emerytura ci nie wystarczy, jak wrócisz do Polski, no to możesz sobie troszeczkę pracować. Dwa dni w tygodniu, trzy dni w tygodniu, prawda? W Wielkiej Brytanii i tak będziesz musieć pracować, bo w Wielkiej Brytanii za tą emeryturę nie wyżyjesz, prawda? Finalnie, tym bardziej jak mieszkasz, jak nie masz tam nieruchomości, tak? Bo o co się rozchodzi? Bo się rozchodzi o to, że dużo ludzi, którzy mieszka w Wielkiej Brytanii, nie ma nieruchomości, prawda? Nie ma nieruchomości i wynajmuje. A, a wynajem w Wielkiej Brytanii jest droższy niż w Hiszpanii.
Jeżeli chodzi o miasta, w Polsce jest teraz bardzo drogo. Bardzo drogo jest, jeżeli chodzi o miasta, bo w, w, do Polski przyjechało dwa miliony znienacka ludzi. To jest bardzo drogo, jest to bezsensowne, bezsensownie drogo, ale no zaraz, tak jak powiedziałem, no, w małych miasteczkach musi być coraz taniej, chyba że znowu napchają do nas jakieś miliony ludzi, no to lepiej do Polski nie wracać, prawda? Wtedy, bo będzie i tak drogo, więc lepiej żyć sobie w takiej Hiszpanii, prawda? A też można pójść sobie dorobić, nie wiem, do jakiejś szklarni, pozbierać komuś pomidory, wiecie o co chodzi, yy, yy, czy coś, to można takie dorywcze prace też sobie dorwać, czyli można dostawać emeryturę z Polski pięć tysięcy czy sześć, jeżeli ktoś dostaje emeryturę z Polski, na przykład mąż i żona cztery tysiące razem, to jest, wiecie, czy tam tysiąc euro powiedzmy, tak? Tam już mieszkania można kupić za sto tysięcy złotych, nie? Czyli można sobie kupić takie mieszkanie za sto tysięcy złotych i mieć już, wiecie, i tylko płacić właściwie tam minimalne rachunki, tak? Więc w Wielkiej Brytanii dla wielu ludzi, dla coraz większej rzeszy ludzi, można powiedzieć, dla coraz większej rzeszy ludzi, widzicie, bo teraz, w następnych latach, teraz takich ludzi wcale nie jest dużo. Aż tak. Ale w następnych latach tych ludzi będzie coraz więcej. Ponieważ my żeśmy weszli do Unii Europejskiej w roku około, w, w roku tam dwa tysiące czwartym i masowa emigracja Polaków z Polski do Wielkiej Brytanii, do Irlandii, do Skandynawii, do Belgii, do Holandii, no właśnie tak nastąpiła dwadzieścia lat temu. I wielu z tych ludzi, którzy wyjechało z Polski wtedy, to oni mieli właśnie tak czterdzieści lat. Pi razy drzwi, tak czterdzieści, czterdzieści cztery, trzydzieści pięć, wielu pięćdziesiąt miało, prawda, już dawno mają wiek emerytalny z Polski, daw-, dawno dostają emerytury z Polski, ale tych ludzi będzie coraz więcej. Lawinowo przybędzie tych ludzi, prawda? Lawinowo przybędzie ludzi, Polaków mieszkających za granicą, Polaków mieszkających w Wielkiej Brytanii. Proszę, proszę zrozumieć, ja teraz pokażę takie dane i to są dane, i to są dane, liczba pasażerów obsłużonych w polskich portach lotniczych według krajów w międzynarodowym ruchu regularnym. dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty, <coughs> przepraszam, dwa tysiące dwudziesty trzeci. No i proszę zobaczyć. E, proszę zobaczyć. Do Wiel- Wielka Brytania dalej jest najbardziej obleganym przez nasze loty krajem na świecie. Do Wielkiej Brytanii dalej lata siedem milionów siedemset trzydzieści trzy tysiące pasażerów. No wiadomo, że no, wielu ludzi lata po trzy razy w roku, cztery razy w roku, pięć razy w roku, prawda? E, I dlatego ta, biorą się takie liczby. To nie znaczy, że siedem, że prawie osiem milionów ludzi rocznie z polskich lotnisk, wiecie, z lotniska Lecha Wałęsy w Gdańsku, z lotniska w Modlinie, tam z lotniska Chopina, z lotniska tam we Wrocławiu, czy w Poznaniu, czy w Krakowie z Balic, bodajże Balice to chyba, i ten, i to nie znaczy, że osiem milionów ludzi lata do Wielkiej Brytanii rocznie. Nie, to może być po prostu yy, wielu ludzi w tym, którzy bardzo często latają, tak? Bardzo często latają. I to, i proszę zobaczyć, z prawie osiem milionów, dopiero na drugim miejscu są Włochy, prawda? Włochy, czyli kraj, w którym też bardzo dużo Polaków mieszka. Bardzo dużo Polaków mieszka, prawda? Ale do Włoch raczej latamy do Watykanu, do Rzymu, prawda? Do naszej stolicy, bo Watykan jest, jest naszą stolicą, prawda? Można powiedzieć naszego narodu, taką drugą naszą stolicą Watykan jest. Się o tym mało mówi, ale Watykan jest, szanowni państwo, naszą stolicą, bo przecież w Polsce y, większość ludzi, tam nie wiem, dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi w Polsce, czy może nie wiem, dziewięćdziesiąt osiem procent jest członkami, jest członkami, szanowni państwo, y, Kościoła, prawda? A zwierzchnikiem Kościoła jest książę Watykanu, król Watykanu, a nim jest papież, prawda? Więc Watykan to jest, Watykan to, to jest, można powiedzieć, nasze państwo, prawda? Moje państwo, wasze państwo, prawda? Watykan należy między innymi do Polaków, prawda? Do wszystkich, no, znaczy należy, no jesteśmy jego częścią, prawda? Więc dużo tam lata do Watykanu, do Rzymu, prawda? A, zrobiłem sobie drugą kawkę, szanowni państwo, zrobiłem sobie lekką przerwę, kaweczka, łyczek. Okej. No i jedziemy znowu. No i widzimy, w Wielkiej Brytanii mieszka masa ludzi, szanowni państwo, masa ludzi. We Włoszech mieszkają, ale w Niemczech, proszę bardzo, ile lata do Niemczech ludzi. E, proszę zobaczyć, ile do Hiszpanii lata ludzi. Prawie trzy miliony. I e, tak już odchodząc od kwestii emerytur, to proszę zrozumieć, że na wszystkich, to jest dziwne, bo na wszystkich hiszpańskich statystykach, na wszystkich anglojęzycznych statystykach, w turyst, w statystykach, które pokazują Ilu turystów i jacy turyści odwiedzają Hiszpanię, w ogóle nie widnieją Polacy. Jest to bardzo dziwne. <laughs> Proszę sobie to wyobrazić. Na, na większości, nie wiem, nie widziałem, yy, nie ma w statystykach turystycznych Polaków w Hiszpanii. Jest to dziwne. Mimo tego, że do Hiszpanii, proszę bardzo, yy, lata trzy miliony pasażerów rocznie. No proszę zobaczyć, dwa tysiące dwudziesty drugi, dwa tysiące dwudziesty trzeci wzrost o milion do Hiszpanii lata, szanowni państwo, trzy miliony pasażerów rocznie tymi Ryanairami, Wizz Airami, prawda? Ale tutaj mamy na przykład czarterowe. Jeszcze dodatkowo trzeba dołożyć czarterowych, nie wiem, czy to dodatkowo, chyba tak. Dodatkowo czarterowe sześćset czterdzieści cztery tysiące, prawda? Czarterami sześćset czterdzieści cztery tysiące pasażerów lata czarterami do Hiszpanii z Polski, prawda? Tutaj mamy latających z Polski tymi Ryanairami, tymi Wizz Airami, wszystkimi, prawda? Też jest bardzo dużo, to jest prawie trzy miliony ludzi, prawda? Ale akurat Polska dziwnie jakoś w, anglo-, w anglojęzycznych statystykach i hiszpańskich statystykach nie widnieje jako jedna z najczęściej, Pols-, Polacy nie widnieją jako jedna z najczęściej odwiedzanych, jako naród, który jeden z najczęściej odwiedza Hiszpanię, prawda? Jest to dziwne. Mnie to, mnie to zastanawia, dlaczego tak jest. Czy gdzieś jak jest jakiś nienawistnik i szuka, a tutaj wymarzymy tych Polaków. Mnie to dziwi, dlaczego tak jest. Jakim cudem nie widniejemy w tych statystykach, prawda, jeżeli no, w milionach Polacy jeżdżą do Hiszpanii, prawda, ale to tylko jest z Polski, prawda? Pamiętajmy, że bardzo dużo Polaków mieszkających w Niemczech, mieszkających w Wielkiej Brytanii, Irlandii, Skandynawii, Belgii, Holandii, w krajach Beneluxu lata do Hiszpanii, prawda? Więc wiecie, Polacy są jedną z najczęstszych Yy, najlicz... Naród polski jest jednym z najczęściej odwie... odwiedzamy, przepraszam, Polacy są, są tą grupą, szanowni państwo, narodową, która zwiększa swój e, udział turystyczny w Hiszpanii, ale tego nigdzie nie widzimy na statystykach. Jest to dziwne, co najmniej. Bardzo mnie to dziwi, prawda? No ale wracając do emerytur. Wracając do emerytur, prawda? Mamy tutaj te emerytury, no i w tych emeryturach, szanowni państwo, trzeba, tu jest tylko ta Wielka Brytania. W Wielkiej Brytanii coraz więcej ludzi z roku na rok będzie pobierać polskie emerytury. Polskie emerytury, prawda? We Włoszech też mieszka wielu Polaków, chociaż to już jest mało, prawda? Głównie to tam latamy po prostu turystycznie do Włoch, ale proszę zobaczyć, do Niemiec cztery miliony pasażerów, szanowni państwo. W Niemczech mieszka masa ludzi i będą dostawać te emerytury. W Hiszpanii mieszka też dosyć duża, spora grupa, ale proszę bardzo, do Norwegii dwa przecinek czterysta tysięcy. Proszę sobie wyobrazić, dwa przecinek czterysta tysięcy, tak? Tu akurat do Norwegii zmalało w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku.
dwa i pół miliona pasażerów lata do Norwegii. I to są ludzie, i tam mieszkają ludzie, którzy bardzo często wypracowali sobie w Polsce emerytury. A w Norwegii, z tego co wiem, bo pisałem raz jakiś artykuł, prawda, na temat norweskich emerytur, no tam chyba są jeszcze bardziej srogie wymagania do otrzymania emerytury. Jeszcze bardziej srogie niż w Wielkiej Brytanii, z tego co mi się wydaje. Więc ja wszystkim mówię, no, <laughs> słuchajcie, dzisiaj srogo dostać w Wielkiej Brytanii emeryturę. Kiedyś wystarczyło wypracować trzydzieści lat, teraz trzeba trzydzieści pięć, wiek był emerytalny sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć, teraz jest sześćdziesiąt siedem, zaraz będzie sześćdziesiąt osiem, no ale Wielka Brytania może stwierdzić właściwie, wiecie, że trzeba wypracować czterdzieści lat. Państwa europejskie mogą trafić na listę państw, w których nie indeksuje się brytyjskich emerytur każdego roku, więc jeżeli ktoś wyjedzie na pięć lat do Polski, to ta emerytura mu się właściwie zapadnie, a w Pols- z Polski się indeksuje te emerytury za granicą, tak? Więc to jest też następny punkt, który ja zaraz tutaj zacznę poruszać, no ale proszę zobaczyć, w następnych krajach, na następnych punktach jest Holandia. No przecież mało ludzi lata do Holandii, wiadomo, że tam do Amsterdamu turystycznie ktoś tam pojedzie czasem, no ale bardzo mało ludzi turystycznie lata. No i proszę zobaczyć, tych ludzi też jest dużo w Holandii, bardzo dużo jest w Szwecji. Proszę zobaczyć, mała Irlandia, to jest mała Irlandia, a lata tam milion trzydzieści trzy tysiące, prawda? Tylko że do Irlandii to raczej chyba wszyscy latają. Chyba do Irlandii, nie, nie wiem, czy w ogóle ktoś z Irlandii jeździ samochodem do Europy czy do Polski, bo z Wielkiej Brytanii jeszcze przyjechać z Londynu, czy tam z jakiegoś tam Glasgow, Manchesteru, czy Leeds do Polski, no to jeszcze okej, ale z Irlandii, no to z Irlandii to trzeba chyba promem na Wielką Brytanię i wtedy z Wielkiej Brytanii do następnego promu, prom <laughs> następny i dopiero przyjeżdżasz samochodem, nie wiem, może są tacy kamikadze, którzy jeżdżą, no i proszę bardzo, w Danii, do Danii lata milion pasażerów rocznie. Stany Zjednoczone Ameryki, no to tam już nie będziemy, no i potem jeszcze jest Belgia sześćset pięćdziesiąt pięć tysięcy, Austria sześćset trzydzieści pięć tysięcy, prawda, do Szwajcarii pięćset osiemdziesiąt cztery tysiące lata aż, prawda, to są dosyć duże, do Izraela, no, do Finlandii, proszę bardzo, czterysta, proszę zobaczyć, cztery, ja patrzyłem w ogóle statystyki do Finlandii, tam mieszka tylko półtora tysiąca Polaków, prawda, czyli ciekawe, się zastanawiam, czy po prostu Finowie tak chętnie odwiedzają nasz kraj. Mo-, może Finowie, ja spotkałem kilku Finów, chyba na zakupy przyjeżdżają tutaj do nas. Wsiadają w Ryanaira i chyba na zakupy do nas przyjeżdżają. Ja nie wiem, po-, yy, Finowie, nie wiem, może nas lubią tutaj Finowie, nie wiem, trzeba było się zapytać Finów, bo to, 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 to jest taki trochę ewenement Finowie, bo tam w ogóle nie ma Polaków. W całej Finlandii jest półtora tysiąca Polaków, prawda? Czy tysiąc, czy półtora tysiąca, tam bardzo mało Polaków jest. A tylu pasażerów lata do Polski z Finlandii. Czyli bardzo dużo Finów odwiedza nasz kraj. Fajnie, cieszymy się. No, Ciekawe, po co latają, prawda? Czy, czy co w góry latają, czy może nad nasze morze latają, tutaj do Trójmiasta może, czy latają do Warszawy raczej, czy latają, nie wiem, do Krakowa. Ciekawe, prawda? Bardzo mnie to interesuje, jest to bardzo fajny temat. No ale przechodząc dalej, czyli nie tylko Wielka Brytania, szanowni państwo, dzisiaj, ale także Niemcy, Norwegia, Holandia, Szwecja, Irlandia, Dania, Belgia, Austria, Szwajcaria nawet. Coraz większa liczba ludzi, y, którzy kiedyś pracowali w Polsce, będzie na masową skalę otrzymywać emerytury za granicą, prawda? I pamiętajmy, że są to ludzie, którzy bardzo często muszą bardzo ciężko pracować. Ba- W większości przypadków są to ludzie, którzy pracują w ciężkich pracach, w fabrykach, w jakichś ciężkich pracach. Istnieje prawdopodobieństwo, że gdyby wrócili do Polski na tą emeryturę, to dostawaliby tą emeryturę tutaj, prawda, mniej by płacili, ale by mogli znaleźć za to lżejszą pracę, prawda? Chodzi o to, że wieki emerytalne i w Niemczech, i w Wielkiej Brytanii, i, i w Norwegii, prawda, i w Szwecji, i w, i w Holandii, i Belgii, i nawet chyba w Szwajcarii rosną, prawda, czyli one są coraz, coraz wyższe, tak? Więc tutaj nie chodzi tylko o żadną Wielką Brytanię, tylko no, pokazujemy tutaj to wszystko na przykładzie Wielkiej Brytanii, ponieważ do Wielkiej Brytanii y, lata najwięcej Polaków. Mieszka, lata najwięcej, w Niemczech, szanowni państwo, mieszka chyba więcej Polaków niż w Wielkiej Brytanii, no ale ja nie znam niemieckiego i znać raczej nie będę, więc no mówimy o Wielkiej Brytanii, bo to wszystko łatwo sprawdzić, to, to język angielski, no to jest prawda, tak, a ja znam, a niemieckiego nie znam, więc jest to idealna, taka idealne, wiecie, miejsce, które można pokazywać za przykład, tym bardziej, że jest bardzo podobne pod kątem tego rosnącego wieku, wielkość liczby lat, które trzeba wypracować, żeby dostać tą emeryturę, prawda? Więc to jest bardzo ważne, tak? Więc dla, dla tej grupy, która dzisiaj już jest na emeryturze, dla grupy mężczyzn, prawda, którzy tam pracują, może być, którzy żyją i kobiet w wieku sześćdziesięciu, sześćdziesięciu pięciu, sześćdziesięciu trzech, sześćdziesięciu dwóch lat jest lepiej wrócić do Polski. W wielu przypadkach. Lub jak już dostają tę emeryturę, to po prostu do Hiszpanii pojechać. Będzie, będą po prostu mieli lżej, lżejsze życie. Prawda? Wiadomo, że no mogą się tak wtedy rzeczy przydarzyć. Trzeba pamiętać o tym, prawda, że się rzeczy mogą przydarzyć, trzeba pojechać z głową, yy, trzeba mieć swój rozum. Nie wszystko jest dla wszystkich, niektórym lepiej zostać w miejscu, gdzie są i tyle. Prawda? Przepraszam, łyczek kawy.
Ale co z ludźmi? Ale co z ludźmi, którzy na przykład wypracowali sobie za mało lat do otrzymania emerytury z Polski? Bo na przykład są takie kobiety, które mają dzisiaj pięćdziesiąt pięć lat, prawda? I mężczyźni, którzy mają na przykład sześćdziesiąt lat. No i na przykład kobiecie brakuje pięciu lat do, no bo w kobiety wystarczy, że w Polsce wypracują dwadzieścia lat do otrzymania minimalnej emerytury. Proszę sobie to wyobrazić, tak? No bo w Wielkiej Brytanii trzeba wypracować trzydzieści pięć lat, tam chyba w niektórych krajach to już jest czterdzieści lat. No a i mamy taką kobietę, już załatwiliśmy tamtą grupę społeczną, teraz następna grupa społeczna, znaczy grupa wiekowa. No i mamy bardzo dużo kobiet, które na przykład mają pięćdziesiąt pięć lat, prawda? Te kobiety mają pięćdziesiąt pięć lat, proszę sobie wyobrazić, i takie kobiety na przykład wypracowały sobie w Polsce piętnaście lat tylko. No i one nie dostaną minimalnej emerytury. I żeby dostać tą minimalną emeryturę w Polsce, muszą jeszcze wypracować pięć lat. Więc dla wielu kobiet, które mają dzisiaj pięćdziesiąt, które ma dzisiaj pięćdziesiąt pięć lat, może być dobrze wrócić do Polski, żeby sobie popracować w tej Polsce, prawda, przez pięć lat, żeby tą minimalną emeryturę za pięć lat dostać, bo jeżeli zostaną w Wielkiej Brytanii, no to w wieku sześćdziesięciu lat dostaną, ale dostaną tylko kawałek, tam dwieście funtów dostaną, czy tam, nie wiem, dwieście euro za te piętnaście lat w wieku sześćdziesięciu lat, a i tak będą musiały pracować do sześćdziesiątego tam siódmego roku, nie, osoby, które chyba mają pięćdziesiąt pięć lat, to do sześćdziesiątego ósmego ro-, roku życia, tak, czyli jeszcze przez osiem lat. Więc dla wie-, <laughs> jak, jeżeli jesteś dzisiaj kobietą i masz pięćdziesiąt pięć lat i masz tylko wypracowanych piętnaście lat w Polsce i wrócisz do Polski, popracujesz pięć lat, no to za pięć lat, jeżeli nie zmienią wieków emerytalnych w Polsce, to będziesz mieć emeryturę. Mi się zdaje, że jeżeli będą mieli zmieniać wieki emerytalne w Polsce, to na pewno nie będzie to dla tych, które, dla tych kobiet, które mają dzisiaj pięćdziesiąt pięć lat, a może dla tych troszeczkę młodszych, prawda? Więc to jest taki ostatni gwizdek, żeby sobie moim zdaniem, no bo jeżeli my będziemy podnosić wieki emerytalne w przyszłości do emery-, do wieku, nie wiem, w-, brytyjskiego, niemieckiego, tam skandynawskiego, norwe-, holenderskiego, duńskiego, no to to się stanie, ale może jeszcze nie dla tych pięćdziesięciopięcioletnich kobiet, czyli to jest taki ostatni gwizdek, moim zdaniem, że, będzie, że można wrócić do Polski sobie dopracować te lata emerytalne, prawda? Jeżeli mamy na przykład piętnaście lat i pięć lat popracujemy, będziemy mieli dwadzieścia, w wieku sześćdziesięciu lat będziemy dostawać tą minimalną emeryturę z Polski. To jest taki ostatni gwizdek, moim zdaniem, bo za pięć lat po prostu w Polsce mi się zda, <laughs> do jakiegoś buntu dojdzie, no bo yy, wiecie, bo w Polsce generalnie trzeba pracować po prostu, w Polsce, wiecie, dlaczego w Wielkiej Brytanii mogą sobie wypracowywa-, wypłacać trzy razy wyższe emerytury? Bo fakt, w Wielkiej Brytanii te emerytury są w danym momencie, no proszę zobaczyć, w Wielkiej Brytanii emerytura, tu, tu jest minimum wage, a tu jest minimum wage, tu kliknąłem, e, gdzie jest e, New State Pension, o widzicie.